Serwus, jestem Szerwa i witam was w następnym odcinku na moim kanale. Jest to odcinek z całkowicie nowej serii z Minecraft z modami. Ale nie będzie to taka zwykła seria, w której będę sobie sam grał, ponieważ jest to serwer, na który również będę was zapraszał, więc jeżeli chcecie ze mną zagrać, ale macie też nie najgorszy komputer, bo ta paczka jest trochę wymagająca, to piszcie w komentarzu, że chcecie zagrać i swój nick. A ja wybiorę pod tym odcinkiem na pewno co najmniej jedną osobę, żeby mogła grać ze mną i przede wszystkim świetnie się bawić na naprawdę fajnej paczce. Co to jest za paczka? Jest to paczka autorska moja, którą robiłem przez kilka dni. Mamy tu naprawdę ogrom modów różnych. Od różnych mechanizmów, po exploring na przykład, nie wiem, możemy polecieć w kosmos, możemy sobie zrobić automatyczne kopalnie. Mamy naprawdę świetne biomy dzięki Biomes'o Planety. Naprawdę jest tutaj dużo rzeczy. Musimy pić i jeść przez mod, Tears mod chyba to był. Naprawdę jest ogrom różnych rzeczy, które będziemy robić. Jak widzicie, mapka jest trochę zbagowana, ponieważ trochę musiałem potestować serwer. Nawet już nagrywałem teraz odcinek, lecz miałem na tyle duże problemy z serwerem, że musiałem go usunąć. Boję się, że on mnie zaatakuje, jak mnie zobaczy. Nie, dobra, nie zaatakował. Więc to jest właśnie to, że ta paczka jest bardzo też trudna. Mamy tutaj Mo Creatures, przez co naprawdę jest ciężko. Już nie mówię w dzień. Są tu naprawdę, jest wiele mobów, które mogą cię zabić w dzień. Co dopiero w nocy. Od jakichś golemów, trolle. Takie różne rzeczy, że to jest po prostu niewyobrażalne. Dobra. Ale ja w tym odcinku chciałbym jeszcze znaleźć jakieś schronienie. I generalnie ma to być odcinek przede wszystkim pokazowy dla was, że jest takie coś, że może powstać taka seria. Jeżeli nie chcecie serii na modach, zrobimy jakąś inną serię na serwerze, ponieważ serwer mam już wykupiony. Więc tak. Jeżeli chcecie wesprzeć serwer, to jest taka opcja w opisie. Ponieważ ten serwer musiałem sam zapłacić, więc jeżeli chcecie wesprzeć tak jakby następny miesiąc serwera, to możecie dać donate'a w linku niżej i ja będę wam naprawdę za to bardzo wdzięczny. I to chyba tyle już z informacji. Dalej, serwer posiada swojego Discorda osobnego, oprócz mojego. Jest Discord, na którym jest po prostu kilka kanałów do rozmowy oraz przede wszystkim instrukcja, jak zainstalować paczkę, więc nawet jeżeli nie chcecie być na serwerze, ale chcecie sobie na przykład zagrać samemu na paczce modów, to jest ona dostępna w opisie również. Będzie to nazwane coś typu Discord serwera, coś takiego to nazwę.
Dobra. Tymczasem szukam jakiegoś fajnego biomu, bo naprawdę jest tutaj ich ogrom. I tak naprawdę nie mam pomysłu jeszcze, jakbym to widział. Czy wolałbym jakieś góry, czy... No nie wiem. Muszę się jeszcze zastanowić. Aczkolwiek tamte góry wyglądają naprawdę ładnie. No ale dobra, ten biom mi się bardzo nie podoba. Taki ciemny jest, smutny. To jest najlepsze na paczce. O, jak widzicie, na przykład itemy. Mamy super mod na takie leżenie itemów. Że one nie lewitują jak jakieś... Nie wiadomo, jak <laughs> lewitujące itemy. Tylko fajnie mogą sobie leżeć. I zbieramy je naprawdę z ziemi. Kurde, potrzebujemy wody. Z tą wodą jest naprawdę, widzę, problem. Nie myślałem, że aż tak będzie to ciężkie. No ale dobra. Napiłem się. I chyba będzie ok. Dobra, generalnie mamy tu też dużo struktur postawionych, więc mamy szansę znaleźć jakiś domek gotowy. Albo jakąś wieżę. Ale jak na razie nic... Tam jest wioska! O kurde, dobra. Super, mamy wioskę. Tego właśnie potrzebowałem na początek. Lecimy do wioski. Dobra, więc dopłynąłem do wioski. Musiałem tu płynąć przez tą wodę. Nie lubię pływać w tych starszych wersjach, kiedy jeszcze nie było tego szybkiego pływania. No ale dobra, zobaczmy, co tu mamy. Mamy jakiegoś dziwnego osadnika, którego nie ogarniam do końca. Nie mam dlatego pojęcia, co to jest. Ale to nie jest istotne, ale mam coś tu za darmo, więc po co mamy to kupować? Dobra, co my tu mamy? Na pewno mamy węże, których nie lubię. Mamy tu jedzenie, to jest przede wszystkim chyba najważniejsze w tej wiosce. Ziemniaki, to jest podstawa przecież. Dobra, lecimy dalej. Co my tu jeszcze mamy? Może będzie jakiś fajny domek. Domek z książkami, on nie wiem, czy się przyda. Bo szczerze powiedziawszy, no... Enchanting Table nie jest najlepszą rzeczą na tej paczce i najbardziej potrzebną. Co my tu mamy? Gość sprzedaje drewno. Dziwny gość.
No i co my tu mamy? Silver Lime Sapling. Okej, to jest forestry. Ja nie ogarniam kompletnie tego moda. Więc to też może się nauczymy, bo część modów warto wspomnieć, że ja ogarniam. Bo trochę już kiedyś grałem na serwerach. Znaczy serwerach, na właśnie modach. Aczkolwiek te mody, co tu są, to naprawdę jest dla mnie magia. Bardzo często. Dobra, czekaj, jak to działa? 0 RF. O, serio to działało, jak tu przyszedłem. Nie wiem, o kurde, to mam jakiś iron casing. Nie mam pojęcia, co to jest. Wood casing, ale nie mam pojęcia, co to jest, ale sobie to wezmę. Bo na pewno mi się przyda. Ale fajna lampa. No i naprawdę nie wiem, co jeszcze mam powiedzieć w tym odcinku, bo jestem tak bardzo podjarany tak jakby tą serią, tymi możliwościami, które nam dają modyfikacje, że to chyba tyle z tego odcinka. Widzimy się już w następnych odcinkach. Jeszcze raz was zapraszam do odwiedzenia Discorda serwera. A ja już będę kończył odcinek. W następnym odcinku już zobaczycie jakiś progres, który wypracuję sobie pomiędzy odcinkami. I tyle. Ja się z wami żegnam. Siema!
That feel good!